Wyprawa na księżyc.
Niesamowite! Ten księżyc jest taki ogromny.
O, ciekawe jak na nim jest.
Słyszałem, że jest zrobiony z sera. Jeśli to prawda, to musi być smaczny.
<laughs> To raczej nie jest prawda.
O, chciałbym się tam dostać. Mógłbym jeść, spacerować, spotykać tubylców i skakać w kosmosie. Zamierzam się tam wybrać.
Ale jak?
A właśnie jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę. Zwiedzę księżyc jutro wieczorem.
Ale Kicku, wydaje mi się, że to nie będzie takie proste.
O, ruszam. Księżyc. Mmm, pyszny ser.
Kicku? Gdzie jesteś? Wielkie nieba! Kicek naprawdę próbuje dostać się na księżyc.
Czy jesteś pewien, że to się uda? Księżyc jest naprawdę daleko stąd.
Tak myślę. Umiem skakać bardzo wysoko i mam dużo czasu na ćwiczenie, póki nie wzejdzie księżyc.
Kicku, tutaj jesteś!
Zdążyłaś w samą porę. Kicek chce skoczyć na księżyc.
Serio?
Tak, i muszę jeszcze zrobić kosmiczny trening, zanim wyruszę. Dlatego już ćwiczę skoki. Jesteście gotowi?
Pięć.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden.
Start! O nie, nie umiem tak wysoko skoczyć.
Machaj skrzydłami, wtedy dotrzesz wyżej.
Przecież nie mam skrzydeł.
To pomachaj rękoma.
Dasz radę.
Właśnie tak, tylko trochę mocniej.
Skacz, Kicku!
Skacz, Kicku.
Wyżej, wyżej, a teraz leć!
O!
Dzień dobry. Czy jest pan kosmitą? Czy dotarłem na księżyc? Jestem tam?
<laughs> No, niezupełnie.
Ach, trudno. I tak tam dotrę. Jakoś.
Wielki krok Kicka w nieznane. Wielka wyprawa na księżyc.
Wspaniale! Wyglądasz jak prawdziwy astronauta.
Super! Muszę zjeść trochę sera w ramach treningu. Mm. Ale jak ja mam się tam dostać? Co to?
Co to?
Kicku, co ty wyrabiasz? <laughs> Śmiesznie wyglądasz.
To jest kombinezon. Polecę na księżyc, jak tylko się dowiem, jak tam dotrzeć.
Potrzebujesz rakiety.
Rakiety?
Tak, i mogę ci ją zrobić.
Ekstra! No to na co jeszcze czekamy?
Musisz się pospieszyć, jeśli chcesz ruszyć dzisiaj. Niedługo będzie noc.
Moja rakieta zaniesie cię na księżyc w mgnieniu oka.
Nie mogę się doczekać!
Ja też mogę lecieć?
Przepraszam, ale obaj się nie zmieścimy. A to był mój pomysł.
O.
Ale możesz polecieć, jak tylko wrócę.
Wielkie dzięki!
I jak ci się podoba?
Niezła, niezła. A co właściwie jest na tym księżycu?
Jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że jest zrobiony z sera i że są tam mili kosmici i kosmokróliki.
Hmm, chyba warto to najpierw sprawdzić. Mogę się tego podjąć. Zostaw to mnie.
Ekstra! Dzióbek chce polecieć aż na księżyc specjalnie dla mnie.
A, a, dam radę. A, dam radę. Prawie tam jestem.
Cześć! Lecę do domu. A ty dokąd się wybierasz?
O, lecę na księżyc, żeby sprawdzić, jak tam jest.
Ha, ha, ha! Na księżyc to przecież tysiące kilometrów stąd, aż tam.
Jesteś gotowy?
Tak, pospiesz się! Pora wystrzelić mnie w kosmos. To bardzo długa droga. Możesz zgłodnieć. Zrobiłam ci kosmiczne ciastka i nalałam sok.
O, a,
Dzióbku, wróciłeś! Co widziałeś na księżycu? Czy powinnam coś Kickowi dopakować?
e, e, na księżycu, e, tak, e, to znaczy e, jest tam e, trochę e, chłodno.
To nie problem. Ta butelka z wrzątkiem cię rozgrzeje.
E, jest też słonecznie i deszczowo.
Okulary, kapelusz I parasol, i kalosze. Proszę, gotowe. Czy księżyc naprawdę jest zrobiony z sera?
Ehm, tak. I z lodów bananowych, i chleba, i brzoskwini. <laughs>
Już gotowe!
Pora wyruszyć. Tu jest miło i wysoko, i blisko do księżyca. To idealne miejsce.
Jesteś gotowy? Przeszedłeś trening? Masz wszystko, co trzeba?
Tak, tak i tak.
Powodzenia! Leć na księżyc!
Hurra! Dalej! Powodzenia!
<laughs> Wielkie dzięki! Przywiozę wam trochę sera z księżyca.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ruszaj! Zniknął! Oj! Zatrzymajmy go!
O nie! Biedny Kicek! Wow!
Kicku, nic ci nie jest?
Jednak miałaś rację. Nigdy nie uda mi się dotrzeć na księżyc.
Tak mi przykro.
Szkoda, że księżyc nie jest tak blisko jak jego odbicie w wodzie.
Hmm. Skoro Kicek nie może się dostać na księżyc, to może księżyc przyjdzie do Kicka. Kicku, Kicku, pospiesz się, już pora!
E? Pora na co?
<laughs> Kicku, pospiesz się! Rakieta jest już gotowa, a ja polecę z tobą.
Ale...
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Hurra!
Widziałam, że było ci przykro, że nie poleciałeś na księżyc. Więc przenieśliśmy księżyc tutaj. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
<laughs> No pewnie! Jest nawet księżycowa uczta! Pychota! <laughs> Dzióbku, czy lody Na księżycu były takie pyszne jak te.
E, e, w zasadzie to wcale nie doleciałem do księżyca, bo był o wiele za daleko. Przepraszam.
Nie szkodzi. Na pewno nie są takie pyszne jak nasz wspaniały ser, chleb, lody bananowe i brzoskwinie. Pychota!
Nie jesteś rozczarowany?
Nie! Ten księżyc jest nawet lepszy, bo odwiedzam go z moimi przyjaciółmi.
Hurra!
Rosie, wiesz, że na niebie jest całe mnóstwo planet?
Mhm. Kicku, jest naprawdę późno. Ach, a to był bardzo długi dzień.
Tu jest Jowisz, Saturn, a to są jego pierścienie z lodu. Mars! O, jest czerwony! Rosie?
Ach, tak, Kicku?
Jutro polecę na Marsa. <laughs> Czerwony ser musi być pyszny.
Oj, Kicku.
Ho, ho, ho. O, hurra!
Uuu, spójrz na dębiaka, Kicku.
Tutaj, Rosie.
Hm, czym oni się tak ekscytują?
Tańcem Oli.
Tańcem? Uwielbiam tańczyć.
Ola też. Dziś po południu będzie tu dla mnie tańczyć. Jest bardzo dobra.
Ja też. Chcesz zobaczyć kickowy taniec?
Uuu, możemy przyjść?
Możecie zapytać Olę. Ćwiczy teraz na placu zabaw.
Chodźmy się zapytać. Chodźmy, Kicku.
La, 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 la. Wtedy zrobię skok i obrót.
Tada!
O, witaj, dzióbku. Nie zauważyłam cię. Obiecałam dębiakowi, że dla niego dzisiaj zatańczę. Dlatego teraz ćwiczę.
Pokaz tańca! Uhuhu, wyśmienicie! Kto będzie?
Tylko dębiak.
O nie, nie, nie! Jesteś wyśmienita! Wszyscy powinni cię zobaczyć!
Wszyscy?
Wyobraź sobie, ty na scenie, światła, pełna widownia. Każdy się tobie przygląda.
Światła? Widownia? Wszyscy patrzą?
Nie martw się, ja się wszystkim zajmę. Ty tylko przygotuj dobrze swój taniec.
Pokaz tańca dziś po południu. Tylko dziś się zatańczy niesamowita Ola. Ura!
Cześć, Olu. Olu?
Czy to będziesz tańczyć? Troszeczkę wolno.
Wszystko w porządku, Olu?
Nie pamiętam.
Masz na myśli, że nie wiesz, co dalej? Uuu, spójrz na dębiaka, Kicku.
Tutaj, Rosie.
Ha, czemu oni się tak ekscytują?
Tańcem Oli.
Tańcem? Uwielbiam tańczyć.
Ola też. Dziś po południu będzie tu dla mnie tańczyć. Jest bardzo dobra.
Ja też. Chcesz zobaczyć Kicko?
Uuu, spójrz na dębiaka, Kicku.
Tutaj, Rosie.
Ha, czemu oni się tak ekscytują?
Tańcem Oli.
Tańcem? Uwielbiam tańczyć.
Ola też. Dziś po południu będzie tu dla mnie tańczyć. Jest bardzo dobra.
Ja też. Chcesz zobaczyć kickowy taniec?
Uuu, możemy przyjść?
Możecie zapytać Olę. Ćwiczy teraz na placu zabaw.
Chodźmy się zapytać. Chodźmy, Kicku.
La, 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 la. Wtedy zrobię skok i obrót.
Tada!
O, witaj, dzióbku. Nie zauważyłam cię. Obiecałam dębiakowi, że dla niego dzisiaj zatańczę. Dlatego teraz ćwiczę.
Pokaz tańca! Uhu, wyśmienicie! Kto będzie?
Tylko dębiak.
O nie, nie, nie! Jesteś wyśmienita! Wszyscy powinni cię zobaczyć.
Wszyscy?
Wyobraź sobie, ty na scenie, światła, pełna widownia. Każdy się tobie przygląda.
Światła? Widownia? Wszyscy patrzą?
Nie martw się, ja się wszystkim zajmę. Ty tylko przygotuj dobrze swój taniec. Pokaz tańca dziś po południu. Tylko dziś się zatańczy niesamowita Ola.
Cześć, Olu. Olu?
Czy to będziesz tańczyć? Troszeczkę wolno.
Wszystko w porządku, Olu?
Nie pamiętam.
Masz na myśli, że nie wiesz, co dalej?
Spróbuj podskakiwać. To zawsze działa.
Nie umiem. Może parę kręciołków.
Zatańcz od początku. Wtedy ci się przypomni.
O nie, zapomniałam też początek. Nie umiem już tańczyć.
O, nie martw się, Olu. Pomożemy ci. Prawda, Kicku?
Hmm.
A może spróbujemy przekręcić ten czerwony przy... Ups.
Wielki pokaz tańca! Wystąpi Ola!
Brzmi świetnie.
Pędzę, muszę...
Uuu, spójrz na dębiaka, Kicku.
Tutaj, Rosie.
Ha, czym oni się tak ekscytują?
Tańcem Oli.
Tańcem? Uwielbiam tańczyć.
Ola też. Dziś po południu będzie tu dla mnie tańczyć. Jest bardzo dobra.
Ja też. Chcesz zobaczyć kickowy taniec?
Uuu, możemy przyjść? Uuu, spójrz na dębiaka, Kicku.
Tutaj, Rosie.
Ha, czym oni się tak ekscytują?
Tańcem Oli.
Tańcem? Uwielbiam tańczyć.
Ola też. Dziś po południu będzie tu dla mnie tańczyć. Jest bardzo dobra.
Ja też. Chcesz zobaczyć kickowy taniec?
Uuu, możemy przyjść?
Możecie zapytać Olę. Ćwiczy teraz na placu zabaw.
Chodźmy się zapytać. Chodźmy, Kicku.
La, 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 la. Wtedy zrobię skok i obrót.
Tada!
O, witaj, dzióbku. Nie zauważyłam cię. Obiecałam dębiakowi, że dla niego dzisiaj zatańczę. Dlatego teraz ćwiczę.
Pokaz tańca! Uhuhu, wyśmienicie! Kto będzie?
Tylko dębiak.
O nie, nie, nie! Jesteś wyśmienita! Wszyscy powinni cię zobaczyć!
Wszyscy?
Wyobraź sobie, ty na scenie, światła, pełna widownia. Każdy się tobie przygląda.
Światła? Widownia? Wszyscy patrzą?
Nie martw się, ja się wszystkim zajmę. Ty tylko przygotuj dobrze swój taniec.
Pokaz tańca dziś po południu. Tylko dziś się zatańczy niesamowita Ola. Ua!
Cześć, Olu. Olu?
Czy to będziesz tańczyć? Troszeczkę wolno.
Wszystko w porządku, Olu?
Nie pamiętam.
Masz na myśli, że nie wiesz co dalej? Spróbuj podskakiwać. To zawsze działa.
Nie umiem. Może parę kręciołków.
Zatańcz od początku. Wtedy ci się przypomni.
O nie, zapomniałam też początek. Nie umiem już tańczyć.
O, nie martw się, Olu. Pomożemy ci. Prawda, Kicku?
Hmm. Hmm.
A może spróbujemy przekręcić ten czerwony przy... Ups.
Wielki pokaz tańca! Wystąpi Ola!
Brzmi świetnie.
Pędzę, muszę przygotować dębiaka.
My pomożemy Oli, prawda, Filip?
Podwiozę ją moim piorunem szos.
A ja poszukam kwiatów, żeby włożyła we włosy.
Rób to, co ja. <laughs> I co powiesz na moje wygibasy? <laughs>
Może to zły rodzaj tańca. Co powiesz na kickowy kręciołek?
Taniec jest zły. Kicku, jesteś genialny. Tutaj chodzi o taniec Oli. Pomóżmy jej go sobie przypomnieć.
Ale ja nie pamiętam, jak wyglądał.